W 1936 roku podczas wykopalisk archeologicznych na cmentarzysku we wsi Biała została odkryta popielnica, która stała się obiektem ogromnego zainteresowania z powodu symboli znajdujących się na niej, a w szczególności swastyk oraz dwóch krzyży, które później zostały spopularyzowane w ramach symboliki rodzimowierczej jako ręce Boga. Mimo to, że jego użycie niekiedy budzi kontrowersje nawet wśród samych wyznawców wiary rodzimej Słowian, postanowiliśmy zatem wyciągnąć ten temat ponownie na światło dzienne. Spróbujemy też odpowiedzieć na kilka pytań. Skąd właściwie symbol pochodzi? Dlaczego nazywany jest rękami Boga? I czy mamy go identyfikować dziś z kulturą słowiańską, czy raczej jako germańską? W 1936 roku podczas wykopalisk na cmentarzysku we wsi Biała w województwie łódzkim, prowadzonych przez oddział prehistoryczny Miejskiego Muzeum Etnograficznego w Łodzi, została odkryta waza, tak zwana popielnica, która służyła pierwotnie jako urna na szczątki z ciałopalenia. Pochodzi ona z przełomu II i III wieku naszej ery i została wykonana przez ludność kultury przeworskiej. Popielnica ta została znaleziona potłuczona w grobie, być może kobiecym, na co może wskazywać znajdujący się też w grobie przęślik oraz igła. Jest bogato zdobiona ornamentem geometrycznym i zawiera m.in. przedstawienia zagadkowych postaci i zwierząt. Te symbole miały zapewne charakter rytualny bądź magiczny, albo tworzyły scenę narracyjną o znaczeniu religijnym. Ale największą uwagę na popielnicy przyciąga kilka charakterystycznych swastyk i krzyży o ramionach zakończonych grzebykami, znanymi dziś jako ręce Boga. Symbol, jakim są ręce Boga, to rodzaj przedstawienia krzyża, niekiedy określanym również krzyżem słowiańskim lub prasłowiańskim, czy też jako ręce Swaroga. Na tym symbolu możemy dostrzec cztery piorunowładne ręce o pięciu lub sześciu palcach, które tworzą krzyż równoramienny. Ramiona krzyża skierowane w cztery strony świata są wyrazem wszechwładności Stwórcy. Grzebienie na końcach mogą symbolizować deszcz, chmury lub promienie słoneczne. W środowisku naukowym dominuje też pogląd, że krzyże są w istocie skrzyżowanymi rękami łowców przedstawionych na popielnicy. Na tym samym naczyniu wyryte były również inne symbole i wizerunki, m.in. postaci stojących na koniach. Znaczące dla jego interpretacji było spostrzeżenie, że grabie kończące ramiona krzyża wyglądają identycznie jak dłonie owych postaci, które z kolei identyfikowane są jako wyobrażenia zmarłych przodków. Sama nazwa Ręce Boga została spopularyzowana w latach 90. XX wieku przez środowisko skupione wokół rodzimego Kościoła Polskiego w oparciu o interpretację jego założyciela Lecha Emfazego Stefańskiego, którą przedstawił w swojej książce Wyrocznia Słowiańska wydanej w 1993 roku.
Duży centralny krzyż, którego ramiona zakończone są palcami lub grzebieniami, ma według Stefańskiego symbolizować Boga Najwyższego, a także wszechświat i równowagę, do której dąży natura. Swastyki umieszczone pomiędzy tymi ramionami stanowić mają atrybuty Swaroga i jego syna Swarożyca. Według innych interpretacji swastyki z pojedynczo zakończonymi ramionami wiązane są z bóstwami słonecznymi, zaś te z rozgałęzionymi z bóstwami gromowładnymi. Zatem w ramach panteonu słowiańskiego swastykom tym odpowiadać będą bogowie Dadźbóg i Perun, bracia i synowie Swaroga. Swarogowi z kolei, jako bogowi nieba, przypisywana jest wszechobecność. Odpowiadałaby ona zatem obejmowaniu świata przez ramiona rąk Boga. Składa się to na powiązanie rąk Boga ze Swarogiem, że Swaróg jest określany jako bóstwo naczelne słowiańskiego panteonu. Co więcej, ręce Boga jako symbol Swaroga wymieniane są również przez Grzegorzewicza w książce o bogach i ludziach. W takim wypadku nazwę prawidłowo odwzorującą jego znaczenie byłyby ręce Swaroga. Ręce Boga nie są dziś właściwie związane z jakimkolwiek konkretnym bóstwem świadomości dużej części rodzimowierców, przez co pełnią raczej funkcję symbolu wiary rodzimej samej w sobie. Krzyż słowiański można by zatem uznać za symbol całego panteonu i nazwać rękami bogów. Powszechne kojarzenie tego znaku z religią dawnych Słowian doprowadziło do tego, że symbol awansował nawet do rangi ideogramu wyrażającego pojęcie Boga Najwyższego. Z czasem sceptyczni badacze historii zaczęli wytykać rodzimowiercom nadinterpretację oraz dogmatyczne przypisywanie tego symbolu prasłowianom, bo dziś znalezisko jest często identyfikowane raczej z kulturą ludów germańskich. Kultura, do której przynależy to znalezisko, przez archeologów jest powszechnie utożsamiana z ludnością obszaru kultury przeworskiej. To kultura archeologiczna epoki żelaza, rozwijająca się na terenach obecnej Polski oraz Galicji i Zakarpacia między III wiekiem przed naszą erą a V wiekiem naszej ery. Identyfikowana jest raczej z Wandalami, których większość naukowców przypisuje dziś do ludów germańskich, ale przyglądając się środowiskom historycznym, to można zauważyć spór o to, czy Wandalów należy łączyć z Germanami czy ze Słowianami. Należy jednak nadmienić, że w przeszłości kultura przeworska była określana również mianem kultury weneckiej i wiązana była z prasłowianami. Powstaje teraz pytanie, jakiego pochodzenia są symbole wyryte na popielnicy sprzed prawie 2000 lat. Czy ręce Boga są symbolem słowiańskim czy germańskim? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Swastyki są symbolem religijnym, obecnym w większości kultur i pochodzenia ich należy szukać w Azji lub na Bliskim Wschodzie. Jedno z najstarszych malowideł z motywem swastyki ma około 10 tysięcy lat. Ten symbol jest dużo starszy niż kultura germańska i słowiańska. W epoce brązu znana była już w Europie. U plemion germańskich w okresie od I do IV wieku naszej ery pojawiła się, ale głównie w formie trójramiennej, znanej jako Triskelion. Podobne swastyki jak te z popielnicy odkrytej w Polsce znaleziono w 1964 roku na terenie dawnej duńskiej osady Hedeby w obecnych Niemczech. Naczynie ceramiczne zawiera motywy jelenia i swastyki podobne do urny z cmentarzyska pod Łodzią.
Symbol ręce Boga bardzo rzadko występuje. Same swastyki udało się odnaleźć w różnych rejonach słowiańszczyzny oraz całego świata, a ręce Boga w takiej formie jak te na popielnicy występują tylko na niej. Podobne symbole do tego udało się znaleźć tylko w okolicach położonych na południowy wschód od gór Ural, a pochodzenie tych symboli datowane jest na wiek około 4000 lat. Bliźniaczo podobny symbol odnaleziony został również wśród znalezisk archeologicznych dotyczących Słowian pochodzących z wczesnego średniowiecza. W wykopaliskach w osadzie nieopodal Moskwy odnaleziono wrzeciono łupkowe z wyrytymi symbolami solarnymi, gdzie widnieje on obok wariantów swastyki. Także nie ma potwierdzenia na to, że jest to symbol germański. Bardziej widoczny jest on w kulturze słowiańskiej. Poza tym jest zupełnie nieobecny w germańskiej kulturze i folklorze. W przeciwieństwie do Germanów symbol znajduje odbicie jako jeden z bardzo wielu późniejszych motywów u Słowian, co w tym przypadku znajduje potwierdzenie choćby w przedstawionych przez Moszyńskiego motywów pisankarskich. Na podstawie tych faktów, tak jak występowania takiego symbolu zarówno w wykopaliskach dotyczących Słowian, jak i wśród wzorów używanych do ozdabiania jajek przez naszych przodków, możemy przyjąć założenie, że krzyż słowiański w jakiejś formie istniał w pogańskiej kulturze Słowian, a co więcej, stamtąd udało mu się pod osłoną kultury ludowej dotrwać aż do początków XX wieku. Symbol ręce Boga, z naczynia odkrytego w centrum Polski w Białej koło Łodzi, jest więc niewątpliwie rdzennym i rodzinnym symbolem, wywodzącym się i pochodzącym z tej ziemi, który z kultury Wandalów w naturalny sposób mógł przeniknąć do kultury Słowian, ponieważ pewne symbole mogły z powodzeniem przechodzić z jednej kultury do drugiej. W miarę przybywania materiałów archeologicznych, a zwłaszcza polepszania ilościowego stanu źródeł z wczesnych faz wczesnego średniowiecza, przyjmuje się, iż na terenie Polski dochodziło bowiem do zazębiania się tzw. okresu wpływów rzymskich, w którym rozwijała się kultura grobów jamowych, czyli przeworska, z okresem wczesnego średniowiecza. Na ciągłość i podobieństwo między ludnością kultury przeworskiej a populacjami Słowian zachodnich wskazują również badania antropologiczne i genetyczne. Z powodu obecności na nim swastyk w czasie II wojny światowej naczynie to było wykorzystywane przez nazistów do celów propagandowych. Jej wizerunek reprodukowano w licznych kopiach, na plakatach, widokówkach i w gazetach, zaś dwuramienna swastyka stała się herbem okupowanego miasta Łódź. Propaganda ta miała na celu potwierdzać germańską genezę ziem polskich i usprawiedliwiać okupację. Popielnica zaginęła w trakcie wycofywania się Niemców z Łodzi. Oryginał naczynia został wywieziony z Polski w 1944 roku i do zbiorów muzeum powrócił dopiero w latach 90. Obecnie znajduje się w Muzeum Archeologicznym i Etnograficznym w Łodzi. Oryginał przechowywany jest w muzealnym magazynie, a na stałej wystawie znajduje się jej replika. Popielnica z Białej jest więc unikatowym zabytkiem, który świadczy o tym, że nasi przodkowie żyli w świecie skomplikowanych wierzeń i symboli, których znaczenie do dziś pozostaje niewyjaśnione.